Witaj, chodź pokażę Ci dom. Dom dla Ciebie. Może właśnie takiego domu szukasz. Dom pięćdziesięciometrowy, dom pełny, w którym można się zameldować, z aneksem kuchennym na dole, z pięknym salonem, w którym można zmieścić wszystko i z łazienką, która mieści praktycznie wszystkie rzeczy, które nam są do życia potrzebne. Dom już jest wyposażony na gotowo. Pokażę Ci łazienkę z pełnym wyposażeniem. Dom jest wyposażony w piec wielofunkcyjny i wszystkie urządzenia, które są potrzebne do życia. A teraz zapraszam Cię do góry, to jeszcze nie jest koniec atrakcji. Zapraszam Cię do sypialni. W tej chwili mieści się tutaj dwa łóżka, natomiast wszystko będzie możliwe, jeżeli przyjdzie właściciel i na przykład będzie chciał jedno łóżko, bądź będzie to jedna mała rodzina. A teraz wejdziemy do drugiej sypialni, nieco mniejszej. Może to być pokój na przykład dla dziecka, bądź ewentualnie miejsce na garderobę. Na pięterku, na poddaszu jest dodatkowa toaleta, więc ci, którzy będą potrzebowali z niej skorzystać w nocy, nie muszą chodzić zaspani po schodach na dół. Piękne schody, mnóstwo drewna, które daje niezwykłe ciepło, przytulność domu. Dom jest pięknie ciepły. Dom zbudowany w technologii skandynawskiej, w związku z tym przystosowany jest do warunków północnych, zaadoptowany na nasze warunki. Co jeszcze mogę opowiedzieć? Dom postawiony jest na działce trzyarowej, niedużej i niemałej, idealna w sam raz. Za oknem mamy piękny taras w cenie, więc praktycznie duże okno pozwala nam na to, że wielkie światło, słoneczne światło, które będzie wpadało, będzie nam dawało dużo radości i przestrzeni. Jeśli szukasz własnego domu, niedużego, o małych kosztach, o małych kosztach utrzymania, jeśli szukasz domu dla siebie, dla żony, dla dziecka, dla rodziny, zapraszam Cię na prezentację. Orionis Nieruchomości pomoże Ci przejść przez procedury.